Uczuć, jak wpływać na kobiety silnymi uczuciami, 50% taniej możesz sobie pobrać. Polecam, bardzo mocna wiedza, dzięki której rozkochasz każdą kobietę. Wpłyniesz na nią w taki sposób, że nie będzie mogła bez ciebie funkcjonować. Myślę, że to jeden z najbardziej udanych moich materiałów. Dlaczego? Bo jeśli potrafisz tą wiedzę wykorzystać w praktyce, każda kobieta będzie chciała spotykać się z tobą systematycznie, pisać do ciebie i nie tylko. Dlatego polecam, bo to działa. kurs.uwodzeniewdzień.pl/UC. Tak jak mówię, emocje, ważna sprawa. Seksualność z kobietą, ważna sprawa. Ale zawsze dużo ważniejsze jest to, czy kobieta faktycznie coś do ciebie czuje i w tym nowym materiale dokładnie to opisuję, więc polecam naprawdę pobrać ten materiał. Z serca Ci polecam, bo bardzo dużo wysiłku w niego włożyłem. I teraz jeśli Ty te metody wdrożysz, no to myślę, że będziesz bardzo zaskoczony efektami. Przy okazji, jak coś się dzieje w Twoim związku, w Twojej relacji, potrzebujesz pomocy, zgłaszam się, <laughs> żeby Ci pomóc. Na ochotnika możesz do mnie napisać, podesłać mi swój numer telefonu, pogadamy. Możesz też na szkolenie z podrywu, z relacji z kobietami do mnie, do Krakowa przyjechać, także korzystaj. frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Przy okazji, jeśli ktoś chciałby w poniedziałek w Lublinie konsultację odbyć, to jestem przejazdem biznesowo, także jeśli chcesz skorzystać, to w poniedziałek jest taka opcja w Lublinie, ale musisz mi wcześniej dać znać i wtedy możemy się tutaj dogadać. Słuchajcie, no często tak sobie myślę, faceci za bardzo boją się popełnić błędu z kobietą. Dzisiaj rozmawiałem z jednym z moich tutaj widzów, którego prowadzę w relacji z kobietą. Na początku oczywiście sporo błędów popełnił. Wyprowadziłem mu tą relację, można powiedzieć, w dobrym kierunku. Dziewczyna sama zaczyna do niego pisać i zadzwoniłem się do niego i on się pyta, ona zada mi pytanie, kiedy się spotkamy, co mam jej napisać, bo ja już myślałem, że na nie napiszę po tym, co ty jej kazałeś napisać. Mówię do gościa, nic nie piszemy, teraz czekamy. A on do mnie, naprawdę? A co jak ona się obrazi? Więc widzisz, dlaczego o tym mówię? Bo często to, co ty się boisz zrobić w relacji z kobietą, w interakcji z kobietą, będzie cię kosztować relację z kobietą. Jeśli ona zauważy, że ty po prostu jesteś wystraszony tym, że możesz ją stracić, że ona do ciebie nie wróci, to tak naprawdę może się okazać, że ta dziewczyna, no, Nie będzie się chciała z tobą spotykać, nie będzie chciała spędzać z tobą więcej czasu, bo wyczuje słabość, bo wyczuje właśnie te słabości. Oczywiście zawsze polecam, jak prowadzę takich kursantów na szkoleniach indywidualnych, mam też szkolenia roczne, gdzie codziennie się zdzwaniamy, tłumaczę Ci, jak flirtować z kobietami, jak je poznawać, jest też taka opcja. Co prawda wtedy to już jest roczne szkolenie, to jest grubszy temat, ale powiem Ci, że co niektórzy faceci robią na takich szkoleniach, to jest szok. Potrafią po dwie dziewczyny poznać na ulicy, zabrać na hotel i tak dalej. Ale dobra, już nie będę wchodził w te tematy teraz, bo chciałem coś innego powiedzieć. Właśnie chodzi o to, że powinieneś się przyjrzeć temu, czego się boisz w relacji z kobietą. Jeśli ty się boisz coś zrobić z kobietą, a do tej pory miałeś brak efektów z kobietami, to właśnie często to jest to, od czego ty powinieneś zacząć i to jest ta sytuacja, w której powinieneś się przełamać. Wyciągnij sobie z tego wnioski, przemyśl. Oczywiście, jak cały temat jest dla Ciebie interesujący, zostań tutaj na dłużej, pogadamy, porozmawiamy. Pomogę Ci też wpłynąć dobrze na dowolny typ kobiety, dziewczyny. I jeśli zrozumiesz te wszystkie zależności, no to myślę, że z automatu też będziesz osiągał efekty. Przy okazji dzisiaj do północy najnowszy mój kurs Generator kobiecych uczuć w cenie 50% niższej jeszcze, także korzystaj. No i też jeśli chciałbyś na szkolenie do mnie przyjechać, nauczyć się podrywu, jak poznawać piękne dziewczyny, naprawdę warto. Masz teraz najlepszy okres w roku. Może ktoś dzisiaj się zgłosi na live'a, może jeszcze dzisiaj chcesz o czymś pogadać wieczorem, teraz. Zapraszam, nawet teraz też możemy pogadać, jeśli tutaj się zgłosi jakiś ochotnik. Natomiast pytanie do Was, jakie chcielibyście tutaj mi też zadać pytania, jakie tematy byście chcieli poruszyć. Więc generalnie załóżmy, że jesteś facetem, któremu nic w życiu z kobietami nie wychodziło kompletnie. Czasami po prostu trzeba odwrócić nastawienie. Ja kiedyś miałem taki przypadek kursanta, no to jest w ogóle bardzo ciekawy przypadek, który podrywał kobiety, ale mu nie wychodziło. Jeszcze podrywał brzydkie kobiety. Ja mówię do niego tak: zacznij traktować piękne tak jak brzydkie. I zaczęło mu wychodzić. Więc może to jest dla ciebie podejście. Poznajesz piękne kobiety, uwodzisz, zdobywasz, ale ci z nimi nie wychodzi. Natomiast z brzydkimi łatwiej ci idzie. No to po prostu odwróć podejście i traktuj te piękne jak brzydkie. W tej sytuacji oczywiście pojawią się dużo lepsze efekty, rezultaty. Jak najbardziej polecam. Wielu facetów ma z tym problem i potem się okazuje, że jednak systematycznie popełniasz błędy z kobietami, nie znając podstawowych zasad, reguł gry, przez to nie wychodzi ci i cały czas okazuje się, że kobiety reagują na ciebie w bardzo zły sposób. Ja po doświadczeniach, które mam z kobietami, jestem w stanie wywnioskować jedną wspólną cechę większości kobiet jest, cechą większości kobiet jest bezwzględność. Ja zawsze mówię o tym w ten sposób. Natura jest bezwzględna. Zwierzęta są bezwzględne, żeby się pożywić. I ty też w tej swojej naturalności przy kobiecie musisz być poniekąd bezwzględny, żeby mieć to, czego szukasz. Oczywiście, w granicach tego, żeby jej się to też podobało na początku, jak ty z nią rozmawiasz, funkcjonujesz, no ale tutaj już na to wszystko masz moje sposoby, patenty, wystarczy tą wiedzę wykorzystać i będzie dużo lepiej, nie musisz się głowić. W sumie dlaczego masz się głowić, jak masz gotowe recepty, metody na sukces, które znajdziesz w moich pełnych materiałach? Dlaczego miałbyś się głowić i zastanawiać nad tym wszystkim? Też ta paczka większej ilości kursów, ona się znajduje na dobrypodryw.tv albo na tej stronie materialy.uwodzeniewdzień.pl. Także polecam, a tak jak mówiłem, do dzisiaj do północy generator kobiecych uczuć. Najnowszy mój materiał w cenie naprawdę dużo, dużo niższej, dlatego warto skorzystać, po 50% taniej. Nowy materiał, najbardziej aktualny, jak uwodzić kobiety, jak na nie wpływać. Kurs.uwodzeniewdzień.pl/UC. Kobiety często mówią, że to nic złego pokazywać słabości, a potem to wykorzystują przy rozstaniu. Tak, kobiety mówią, powiedz mi wszystko o sobie. No, facet się przyznaje do błędów. Dlaczego? No bo to jest dla niej po prostu korzystne. Jak ty się cały wyspowiadasz, jakie masz z nią problemy, do czego zmierzasz, no to ona wszystko na twój temat będzie wiedzieć. I tak też trzeba to traktować, dlatego jako mądry, racjonalny mężczyzna powinieneś sobie z tego odpowiednie wnioski wyciągnąć. W innym wypadku cały czas będziesz popełniał błędy, przez które stracisz niejedną dziewczynę, przez które może się okazać, że kobiety też nie będą zadowolone w relacji z tobą, nie będą z tobą chciały spędzać czasu i tak dalej, więc polecam sobie to wszystko przemyśleć. Oczywiście, jeśli chcesz się więcej dowiedzieć, zgłoś się do mnie, to ci też pomogę krok po kroku. Frywolny@uwodzeniewdzień.pl.
Szczególnie jeśli to są jakieś trudne przypadki w Twojej relacji, to wiesz, takich tematów się nie da na live omówić, tylko najlepiej gdybyś się do mnie zgłosił, gdybyśmy to wszystko omówili, bo to wtedy jestem Ci w stanie dokładnie pomóc. Tak, więc koledze możesz się wygadać, że masz jakieś tam chwilę słabości, że coś Ci nie wychodzi, ale kobiecie nie, ja bym się nie rozpłakiwał przy kobiecie, nie wyżalał, nie mówił o tym, że Ci idzie źle, że masz jakieś problemy ze sobą, czy tam wątpliwości co do siebie przy niej, to Ci nie pomoże. Oczywiście w niektórych aspektach relacji kobieta Cię może przytulić, pogłaskać, powiedzieć będzie dobrze, ale to tylko na chwilę, więc tak jak mówię, zazwyczaj warto zrozumieć, co tutaj chodzi, o co tutaj chodzi, bo możesz błyskawicznie popełnić błędy, przez które nie będziesz w stanie potem uratować tej relacji czy znajomości. Przemyśl to wszystko. Oczywiście, chcesz się więcej dowiedzieć, zgłoś się do mnie, pomogę Ci, zrozumiesz, jak wygląda Twoja relacja z kobietą, jak powinieneś się zachować ze swoją dziewczyną, rozmawiać, jak ją podkręcić, podniecić. To cała wiedza jest dostępna oczywiście w moich tutaj pełnych materiałach i nie tylko. Ile się już tym wszystkim zajmujesz? Oj, to już nie pamiętam, musiałbym sobie przypomnieć. Szkolenia prowadzę od 18 roku życia, no to sobie policz, ponad 20 lat już, jak na to nie patrzeć. Materiałów nagrałem bardzo dużo, klientów, kursantów to już też nawet nie zliczę. Zresztą im dłużej prowadzę ten kanał, to mam wrażenie, że faceci mnie polecają, bo jak jednemu wyszło i ma efekty, to koledze podsyła kanał, mówi: słuchaj, zobacz, gość mówi prawdę, to wszystko działa, powinniśmy stosować tą wiedzę. No i tak to właśnie funkcjonuje, dlatego tak jak często tłumaczę, nie działasz, no to nie masz efektów. Jak działasz, wykorzystujesz tą wiedzę w praktyce, wyciągasz wnioski, no to pojawiają się same najlepsze efekty czy rezultaty. Tak to będzie właśnie funkcjonować i działać, dlatego przemyśl sobie to wszystko. Że kobieta to nie powinien być obiekt twojego wyżalania się, tak? Ty nie powinieneś się jej wyżalać, mówić, jaki to jesteś biedny, jak ci smutno, jak ci źle. To ci absolutnie nic nie da. Ty masz wiedzieć, kim jesteś przy kobiecie. I taki obraz w swojej głowie musisz stworzyć. Oczywiście ja też prowadzę szkolenia, na których pokazuję podryw na ulicy, jak poznawać dziewczyny. Wielokrotnie pokazywałem to moim kursantom, byli zadowoleni, zaskoczeni. Tobie też mogę pokazać, dlatego zgłoś się do mnie, a przestaniesz mieć jakiekolwiek problemy z kobietami.
Jakieś pytania jeszcze? Fajnie, gdyby ktoś z Was się zgłosił dzisiaj na live'a wieczorem, to byśmy pogadali też na te tematy, omówili tutaj niektóre kwestie. Także jeśli masz jakąś ciekawą historię związku, relacji, może jakieś przemyślenia na temat kobiety, dziewczyny, zgłoś się do mnie, napisz, pogadamy i też myślę, że zrozumiesz tutaj, jak to wszystko będzie funkcjonować w Twoim życiu, w Twoich relacjach i myślę, że będziesz całkiem zaskoczony efektami. Marko, chciałeś dzisiaj pogadać na live'ie. No to słuchaj, Marko, zapraszam Cię. Jasne, podeślij mi swój numer telefonu, zadzwonię do Ciebie, pogadamy i posłuchamy, co to się u Ciebie wydarzyło, do czego to doszło. Jak najbardziej myślę, że warto tutaj też na tym live'ie pogadać i warto, żebyś Ty sobie wnioski wyciągnął z tego, co ja mówię, co Ci podpowiem. Także jak najbardziej zapraszam, podeślij mi swój numer telefonu, zadzwonię, pogadamy i zrozumiesz, o co chodzi dokładnie w Twojej relacji czy Twoim związku. frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Tutaj możesz napisać. Więc co nas rozwija, jeśli chodzi o życie, relacje z kobietami? Nie teoria, nie zastanawianie się nad tym, co by było, gdyby. Rozwija nas praktyka, doświadczenie. Załóżmy, że wykonujesz jakiś zawód, co Cię najbardziej rozwinęło w tym zawodzie? Czas, doświadczenie i ciągła praktyka. Nie da się tego pominąć i zauważyłem, że wielu facetów sobie myśli, a no to jest tak, że ja mogę jakoś tutaj sobie poradzić w tej sytuacji, mogę jakoś wybrnąć z tego, sam sobie mogę poukładać to wszystko, ale bez doświadczenia, jak ty nie działasz, nie sprawdzasz tych rad w praktyce, co się może dobrego wydarzyć. Ja na przykład nieraz mam bardzo zdeterminowanych kursantów, którzy doświadczyli porażki w życiu, kobieta ich zdradziła, zostawiła i właśnie dzięki temu oni zaczynają odnosić bardzo duże sukcesy, rezultaty, bo się uczą z moich kursów, wyciągają wnioski, stosują tą wiedzę i właśnie wykorzystując te mechanizmy w ich życiu pojawiają się coraz to lepsze efekty, rezultaty i Ciebie też do tego namawiam, bo życie masz jedno, możesz się zaprzepaścić, możesz sobie myśleć, że nie dasz potem rady i faktycznie tak może być, natomiast jak wykorzystujesz tą wiedzę w praktyce, no to wszystko przebiega w zupełnie innym kierunku.
Z policjantką się spotykałeś DDA. No to Marko, słuchaj, to naprawdę mocne kombo. <laughs> Coś czuję, że będzie grubo. Zapraszam cię, kolego, zgłoś się do mnie, pogadamy wieczorem i przygotuj tą całą historię. Fajnie będzie to też tutaj przedstawić i porozmawiać. Co jeszcze? No właśnie, niektóre kobiety, to jest to też fajnie kolega napisał, Kasztan, że niektóre kobiety mówią, to nic złego, nic się nie stanie, powiedz mi, czym się martwisz. I wiesz, i ty sobie myślisz, tak, powiem jej wszystko, ona jest moją partnerką, powinienem się jej wyżalić, ale w momencie, kiedy ty tej kobiecie za dużo powiesz, ona też często przestanie okazywać ci szacunek, przestanie być wobec ciebie otwarta i bardzo często tak też może to wyglądać, dlatego polecam wyciągnąć sobie z tego odpowiednie wnioski. W bardzo wielu przypadkach faceci mają ten problem, nie rozumieją kobiet, a potem się okazuje, że ona powiedziała, no powiedz mi wszystko, co czujesz. I ty jej powiedziałeś, i ona cię zostawiła. Nielogiczne, ale gdybyś znał zasady gry, to byś tych durnych, głupich błędów nie popełnił i byś nie był w tej sytuacji. Dlatego to jest kluczowe, żebyś ty zrozumiał, co się wydarzyło, do czego to doszło i dlaczego tutaj oczywiście pojawiły się tego typu sytuacje. No właśnie, kobiety nie grają w otwarte karty, więc z kobietami nie do końca jest warto grać w otwarte karty. Ja mogę się zgłosić na live dziś wieczorne rozmowy, to będzie dobre. Żalenie się kobiecie to okazywanie słabości przez faceta w najczystszej możliwej postaci. Nie warto, facet powinien również mieć swoje sekrety. A kobiety przecież te sekrety często mają, a kobiety przecież dokładnie wiedzą, czym jest sekret, czym powinien być i wiecie, no nie mówcie mi, że nie. Kobiety często przecież dokładnie o tym wszystkim wiedzą i ten właśnie sekret często kobiety nie jest ci ujawniony na początku. Ty się musisz tego domyślać, ty się musisz nad tym zastanowić, a potem się dziwisz, że ci nic nie wychodzi, a ona tak naprawdę cię nabrała, czy nie powiedziała ci niczego na serio. No tak, no nie powiedziała ci niczego na serio. No tak, nie powiedziała ci niczego do końca, ale to właśnie był jej system i podejście, jej gra i też powinieneś to zrozumieć, bo inaczej po prostu może się okazać tak, że popełnisz duże błędy, zaufasz jej, uwierzysz, że ona ci wszystko powiedziała do końca, a w rezultacie to było tylko na chwilę. Tak, dlatego trzeba obserwować kobietę, jej stan emocjonalny, energię, to jak funkcjonuje w relacji, jak do ciebie mówi i na tej podstawie ocenić trzeba, co masz zrobić, jak masz z nią rozmawiać, co masz do niej mówić. To z pewnością zawsze będzie o wiele lepsza opcja. Tak jak Wam też niejednokrotnie mówiłem, jeśli Ty nie rozumiesz, jak rozmawiać z kobietą, co do niej mówić, popełniasz systematyczne błędy w interakcji z kobietą, no to też już się nic dobrego nie wydarzy, na pewno. Tym bardziej, jeśli Ci się wydaje, że ona Ci wszystko powiedziała, że była w porządku wobec Ciebie. No tak, była. Tylko ile Ci powiedziała całej prawdy, a ile Cię tak naprawdę próbowała ściemniać. W jaki sposób Cię próbowała ściemniać. To też musisz we właściwy sposób to wszystko ocenić. Ja zauważyłem, że wielu facetów ma naprawdę ogromne problemy, bo za bardzo wierzy w czystość podejścia kobiety. Przemyśl to wszystko, bo ja już słyszałem takie historie, gdzie kobieta, przecież gość mi mówi, przecież ona jest taka dobra, kochana. Krzysiek, przecież ona mi wszystko powiedziała o tym, jakie ma problemy z facetami, ja powinienem jej posłuchać, zaufać jej i tak dalej. Nie. Ty powinieneś przede wszystkim zaufać swojej ocenie sytuacji i na tej podstawie podejmować wnioski, bo to, co ona ci powiedziała, to niekoniecznie musi być cała prawda. Ona ci po prostu wybiórczo mogła powiedzieć, co jest tutaj istotne, a ty po prostu naiwny, głupi w to wszystko uwierzyłeś, no i doszło do tego typu sytuacji, do której doszło. Dlatego przemyśl cały temat, bardzo ważna sprawa.
Jestem po rozmowie o kawalerkę, właśnie użyłem tego, co mówi Krzysiek, tego balansu żartu i tajemnicy. Miałem się umówić na oglądanie kawalerki. Po rozmowie, z której ona się cały czas śmiała. Tak, tych metod też jest więcej. Tak jak mówię, w tym nowym kursie Generator kobiecych uczuć podaję też takie metody, dzięki którym ty jesteś w stanie o wiele silniej, mocniej wpłynąć na kobietę, więc jak najbardziej polecam. Kurs.uwodzeniewdzień.pl/UC. Pobierz sobie ten materiał. Bardzo potężna wiedza, która działa na większość kobiet. Chcesz się umówić dzisiaj o 20:00 na live'a, Paweł? No to jak na live'a chcesz ze mną pogadać, to się zgłoś. No to mówimy te wszystkie tam historie, których doświadczyłeś jak najbardziej. Oczywiście zapraszam Cię, natomiast jak macie jakieś ciekawe tutaj historie, to też możecie opisywać w komentarzu, postaram się czytać. Zauważyłem, że zwykle najlepsze kobiety do związku pochodzą ze wsi. No, tak jak często tłumaczyłem, w dużym mieście wielu facetów podrywa. Na wiosce ona gdzieś tam mieszka, wszystkich tych potencjalnych kandydatów już tam poznała albo zdyskwalifikowała, więc w mojej ocenie to jest zawsze bardziej korzystna sytuacja dla faceta niż szukać kobietę, spotykać się z kobietą, która tutaj oczywiście ciągle ma Tindera, pisze z facetami, szuka z nimi kontaktu. No, nie ma to często zbyt dużo sensu, tak ja uważam. Jakie macie na ten temat podejście, co na ten temat sądzicie, dajcie znać. Oczywiście łapeczki do góry też zostawcie. Jeśli coś tutaj Was zastanawia, intryguje jeszcze, to też warto, żebyście byli po prostu na bieżąco. Ona powiedziała, że chce się umówić, a co tydzień zmieniała termin. No to też jakby mogłeś źle tą interakcję poprowadzić. To ja bym musiał się temu przyjrzeć i też bym Ci dokładnie powiedział, co zrobić, jak się zachować, ale ciężko powiedzieć na razie co, bo te tematy są na tyle ważne, że krok po kroku trzeba tutaj zrozumieć motywy działania, postępowania kobiety. Jeśli tego nie zrozumiemy, to bardzo często możesz popełnić za dużo błędów, a dziewczyna też nie będzie inwestować w relacje tak, jak ty tego oczekujesz. Niestety, zawsze polecam moje szkolenia, bo na nich krok po kroku Ci wszystko pokazuję, jak wpływać na kobiety, jak je angażować emocjonalnie, co im mówić i wtedy widzisz, jak to wszystko funkcjonuje, działa w praktyce. Polecam, zgłoś się do mnie, a zobaczysz, Jak łatwo wpłynąć na określony typ dziewczyny, jak łatwo ją zaangażować, podniecić, podkręcić. W tym temacie oczywiście zawsze warto, żebyś się tutaj ze mną zaczął odpowiednio komunikować, rozmawiać. frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Kobieta może mówić, że chce cię poznać bliżej, że szuka czegoś fajnego w relacji z facetem, ale to, czy będzie tak w rzeczywistości, to już jest jakby kolejny temat i nie zawsze tak jest. Bardzo często rzeczywistość okazuje się zupełnie inna, także też musisz to zrozumieć, wyciągnąć sobie z tego wnioski. A tak jak powiedziałem, do dzisiaj, do północy, najnowszy mój kurs Generator kobiecych uczuć, jak wpływać na kobiety silnymi uczuciami w cenie 50% niższej. Polecam, materiał jest zajebisty. Jeśli chcesz mieć kobietę, która jest ci wierna, która cię kocha, dla której jesteś najważniejszy, powinieneś to pobrać, serio, bo nawet jeśli teraz nie masz takiej sytuacji, że tam się starasz o jakąś kobietę, to ten materiał ci może uratować tyłek nie raz i będziesz faktycznie najważniejszą osobą dla tej kobiety. Polecam kurs.uwodzeniewdzień.pl/UC. Korzystajcie. Więc tak, kobieta może być zmienna emocjonalnie, może ci powiedzieć, że czegoś pragnie, oczekuje, chce, a za chwilę, że nie chce. A to właśnie może wynikać z tego, że ta kobieta oczywiście nie skoncentrowała się w 100% na tobie, nie skoncentrowała się w 100% na tym, żeby cię pokochać, żeby z tobą być. Dlaczego? Bo nie byłeś tak naprawdę dla niej najważniejszą osobą. Żalenie się kobiecie to okazywanie słabości. Tak, dlatego nie żal się, a raczej zniechęcaj częściowo kobietę do siebie, powiedz dziewczynie, nie wiem, czy powinniśmy tyle rozmawiać, raczej z tobą nie powinienem aż tyle gadać, ty do mnie tak w ogóle nie pasujesz. Zdziwisz się, jak ona będzie z tobą rozmawiać, jak ci powie, ja nie pasuję, pasuję, no ale dlaczego nie? Ale dlaczego już nie chcesz ze mną rozmawiać? Tego typu teksty wbrew pozorom zrobią dużo więcej dobrego niż złego, także też polecam sobie z tego wnioski wyciągnąć. W innym przypadku cały czas będziesz popełniał błędy, a kobieta będzie cię traktować na dystans, w zły sposób. Przemyśl sobie to wszystko. Oczywiście służę pomocą zawsze przez stronę dobrypodryw.tv możesz się ze mną tutaj rozmówić, możesz się do mnie zgłosić, możemy wyjaśnić twoje problemy w relacji. Ale tak jak kolega napisał na początku, kobiety w większości są bezwzględne, takie stworzyła natura, pragną tego, co jest dla nich najważniejsze, najlepsze. Jeśli ty jako mężczyzna wierzysz w dobre chęci kobiety, intencje, no to nieraz możesz się bardzo zdziwić, zaskoczyć, bo jej podejście też nie będzie i nie było prawdomówne. Przemyśl sobie to wszystko. Oczywiście do dzisiaj, do północy, generator kobiecych uczuć w cenie dużo niższej. Zainwestuj w siebie. Myślę, że efekty będą zaskakujące dla Ciebie. Jak ten najnowszy materiał sobie pobierzesz, bo dzisiaj o północy już cena wzrasta 2 razy do góry. Ostatnia szansa, żeby to kupić. kurs.uwodzeniewdzień.pl/UC. Wejdź w tego linka, efekty będą zaskakujące. Jak potrzebujesz pomocy, chcesz do mnie na szkolenie przyjechać, no to zgłaszaj się, póki mam jeszcze terminy, bo teraz jak się ciepło robi, to te terminy po prostu znikają. Pisz do mnie na maila, podeślij mi swój numer telefonu, pogadamy, pomogę Ci krok po kroku. frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Żalić to się można ukochanej babci. No dobrze to, kolego, podsumowałeś. Ja myślę, że jak tak chłopakom to ładnie wyjaśniłeś, to teraz każdy Cię będzie słuchał i nie będzie się żalił dziewczynie, tylko babci. Trzymajcie się. Do zobaczenia potem koło 18. Słyszymy się. Udanego popołudnia, chociaż u mnie zaczyna padać.